Zapraszam Ciebie do kolejnej części modułu, w której opowiemy sobie, z jakimi kosztami wiąże się zakup nieruchomości oraz z jakimi kosztami, na jakie koszty trzeba się przygotować, finansując ten zakup kredytem mieszkaniowym. Także zaczynając od początku, chciałbym, żebyś zapamiętał bardzo prosty wzór. Jeżeli kupujesz nieruchomość, posiłkując się kredytem mieszkaniowym i starasz się o zakup nieruchomości w kredycie z 10% wkładem własnym, to zapamiętaj sobie proszę, że potrzebujesz posiadać w gotówce, zanim w ogóle uruchomisz kredyt, pieniądze na poziomie w okolicach 16% od ceny transakcyjnej. Czyli prosty wzór. Cena transakcyjna razy 16% i od razu wiesz, że to są mniej więcej koszty, które trzeba będzie ponieść, żeby móc kupić tą nieruchomość w kredycie mieszkaniowym z 10% wkładem własnym. I teraz rozbijmy te koszty na dwa etapy. No, jeden to jest koszt związany z wkładem własnym do banku i to jest właśnie te 10%, o których wspominaliśmy. To jest koszt, o którym wszyscy zawsze pamiętają. Wiadomo, tak? Ktoś myśli sobie, ok, 20% wkładu własnego, no to cena transakcyjna, jeżeli ktoś nie remontuje w kredycie, razy 20% i już wiemy. No ale tak na dobrą sprawę to nie jest jedyny koszt. Jest masa innych kosztów, o których mało kto pamięta i właśnie im się przyjrzyjmy. To jest te 6%, które zostaje w cieniu, na które bardzo często, z którego powodu często ludzie są zaskoczeni, dlaczego to aż tyle i czy nie można taniej, a później się okazuje, że jednak można było to wszystko wcześniej zaplanować i warto przede wszystkim zdawać sobie sprawę, że takie koszty istnieją. Także no, przede wszystkim 6% to umowa przedwstępna w formie aktu, czyli jeżeli chcemy tę umowę podpisać u notariusza, to na samym początku potrzebujemy wydać pieniądze, ale też już w momencie, kiedy przeniesiemy prawo własności u zbywcy, to też nas kosztuje. To jest chociażby taksa notarialna, czy też podatek pcc, jeżeli mówimy o rynku wtórnym. Do tego dochodzą jeszcze inne koszty, już nie związane z notariuszem, jak chociażby pośrednik nieruchomości, czy też bank zażąda od nas prowizji bankowej, nieruchomość trzeba będzie ubezpieczyć od ognia i innych zdarzeń losowych, czy też bank będzie chciał, my będziemy chcieli skorzystać z oferty, którą ma w tym momencie bank, do której to należy na przykład dokupienie jakiegoś dodatkowego programu, nie wiem, jakiejś karty kredytowej, która też może jakieś tam koszty generować, tak? Więc wszystkie te jakby rzeczy razem to jest mniej więcej 6%. Oczywiście chciałbym, żebyś zrozumiał, że to może się zmieniać, tak? Może to być mniej, na przykład 4%, jeżeli na przykład nie będzie prowizji w banku. Za chwilę pokażę Tobie konkretną tabelkę, jak to wygląda na konkretnym przykładzie. Może się okazać, że nie będzie prowizji banku, wtedy całe te koszty też będą inne, a może się właśnie okazać, że mogą być większe z różnych względów. Także jakby podsumowując ten krótki wstęp, zapamiętaj sobie proszę, 16% ceny transakcyjnej, tyle potrzebujesz pieniędzy, żeby móc uruchomić w ogóle kredyt z 10% wkładem własnym. Przejdźmy teraz do konkretnego przykładu na tabelce. No dobrze, zastanówmy się zatem, ile potrzebujemy mieć pieniędzy na koncie w formie gotówki, żeby móc w ogóle uruchomić kredyt, a tym samym kupić naszą wymarzoną nieruchomość. Na warsztat bierzemy ten sam przykład, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli zakup domu na rynku wtórnym. Zwróć proszę uwagę, cena transakcyjna jest to 500 tysięcy złotych. Nie bierzemy pieniędzy na remont, nie chcemy go remontować ani za gotówkę, ani w kredycie. Potrzebujemy tylko i wyłącznie pieniądze na zakup i potrzebujemy ten kredyt z minimalnym 10% wkładem własnym. Także suma całej inwestycji to jest 500 tysięcy złotych. I dalej mamy tak. Podatek PCC, który występuje na rynku wtórnym, jeżeli kupujemy nieruchomość od osoby fizycznej, zawsze jest to 2%, a więc 2% razy 500 tysięcy złotych daje nam kwotę 10 tysięcy złotych. Dalej mamy wartość notariusza. Ja tutaj przyjąłem wartość notariusza na poziomie 0,6% od ceny transakcyjnej. I chciałbym, żebyś zrozumiał, że notariusz, innymi słowy jego usługi, taksa notarialna, to wszystko jest, można powiedzieć, zmienne. Zmienne od ceny w zależności od ceny nieruchomości i taksy notarialną, którą dołoży notariusz. Także w naszym konkretnym przykładzie wychodzi to w okolicach 0,6%, ale jeżeli chciałbyś zaplanować w taki sposób, żeby Ciebie nic nie zaskoczyło, uważam, że do wyliczeń powinieneś przyjąć wartość umowną notariusza na poziomie 1% od ceny transakcyjnej. Idziemy dalej. Prowizja banku. Przyjąłem 2%, natomiast chciałbym, żebyś zrozumiał, że na ten moment wiele banków oferuje swego rodzaju promocje. Także mogą mieć na przykład promocję w ogóle z prowizją 0% lub prowizja 0, ale na przykład jest ubezpieczenie. Chodzi tutaj o ten koszt. Gdy mówię o prowizji, mam na myśli koszt jednorazowy, który trzeba uruchomić, żeby uruchomić kredyt. Bez względu na to, jak on się nazywa, czy to jest prowizja, czy to jest ubezpieczenie. Jeżeli mamy go ponieść, to powinniśmy go również uwzględnić. Idąc dalej, mamy, jeszcze bardzo ważna rzecz, prowizja bankowa, czy też to ubezpieczenie jest naliczane od kwoty kredytu. Czyli jeżeli mamy 500 tysięcy złotych minus 10% wkładu własnego, kredyt na poziomie 450 tysięcy złotych razy 2% daje nam prowizję bankową na poziomie 9 tysięcy złotych. Prowizja pośrednika.
Jeżeli kupiliśmy tą nieruchomość za pomocą, czy też po prostu za pośrednictwem pośrednika, który nam pomógł ją znaleźć, w tym przypadku jest liczona od ceny transakcyjnej 2%, wiadomo, jest to 10 tysięcy złotych. Uwzględniłem również inne koszty na poziomie 3 tysięcy złotych. To już są koszty umowne. Naprawdę ciężko byłoby je wymienić. Każdy ma je na innym poziomie i dla każdego są one inne. I oczywiście zostało uwzględnione też wkład własny do banku na poziomie 10%, przepraszam, 10% oczywiście. Więc sumując to wszystko razem, mamy wartość na poziomie 85 tysięcy złotych. Odejmując ten oczywisty koszt w postaci 10% dla banku od ceny transakcyjnej, zostaje nam wartość na poziomie 35 tysięcy złotych, czyli to, o czym najczęściej ludzie zapominają, jest, czyli o tych wszystkich kosztach około kredytowych i około transakcyjnych jest na poziomie, w naszym przykładzie, aż 35 tysięcy złotych, czyli więcej niż połowa tego wkładu własnego, który mamy do banku uiścić. Więc jest to naprawdę spory koszt, o którym naprawdę trzeba pamiętać i warto go oczywiście wcześniej gdzieś uwzględnić w naszych wyliczeniach, żeby nas nic tutaj nie zaskoczyło. Jeszcze podkreślam, że to jest ten moment, w którym faktycznie bank akceptuje wartość nieruchomości, wszystko się pięknie tutaj składa, nasza zdolność kredytowa też pozwala na to, żeby uzyskać taki kredyt, a więc faktycznie otrzymujemy taki kredyt, jaki zaplanowaliśmy, bo przecież mogą się pojawić innego rodzaju koszty, jak na przykład niższa zdolność kredytowa niż nam się wydawało, więc bank zażąda od nas większego wkładu własnego, czy też, tak jak wspominałem przy okazji operatu szacunkowego, wycena nieruchomości nie pozwoli na to, żebyśmy uzyskali taką kwotę kredytu. Niemniej tu jest ten scenariusz, gdy idzie to wszystko po naszej po prostu myśli. Zwróćmy teraz uwagę na drugi przykład. Przykład, który różni się od pierwszego tym, że potrzebujemy jeszcze dodatkowych pieniędzy, pieniędzy pochodzących z kredytu, pieniędzy na remont. Więc różnice są widoczne zarówno w kontekście tych jakby po rozbiciu na czynniki pierwsze, czy to chociażby prowizja banku jest inna, ponieważ naliczana jest od wyższej kwoty kredytu, tak samo jak wkład własny do banku. Niemniej to, na co warto szczególnie zwrócić uwagę, no to jakby sumę. Podsumowując ten konkretny przykład, przykład z remontem, potrzebujemy, aby w ogóle uruchomić kredyt, czyli kupić też nieruchomość koniec końców, pieniędzy na poziomie 94 tysięcy złotych. A więc kupujemy nieruchomość za 500 tysięcy złotych z, wydawać by się mogło, minimalnym 10% wkładem własnym, a potrzebujemy aż 94 tysięcy złotych na koncie, żeby móc w ogóle uruchomić kredyt. Także warto, naprawdę warto to wszystko zaplanować wcześniej i uwzględnić też w całych kosztach przedsięwzięcia.
I tym sposobem dotarliśmy do końca modułu, jak przygotować się do kredytu mieszkaniowego. Spróbujmy sobie to wszystko podsumować. Przedsięwzięcie, jakim jest zakup nieruchomości w kredycie mieszkaniowym, wymaga sporo uwagi. Im więcej zaplanujesz i im lepiej się przygotujesz wcześniej, tym mniej zaskoczy Ciebie różnych sytuacji w przyszłości. Oprócz oczywiście tego, oprócz dobrego źródła dochodu, wiarygodnego w oczach banku, który jest transparentny, który jest łatwo jakby weryfikowalny przez banki, powinieneś jeszcze szczególną uwagę przyłożyć do sprawdzenia nieruchomości, którą chcesz zakupić, bo gdy wgryziesz się w te wszystkie szczegóły, bardzo szybko okazuje się, że jeden bardzo mały niuans może absolutnie przekreślić drogę związaną z zakupem nieruchomości, czy to od strony związanej z dochodami, czy to od strony związanej z nieruchomościami. Idąc dalej, zdecydowanie trzeba rozumieć, z jakimi kosztami zderzysz się w momencie, w którym będziesz chciał zakupić nieruchomość. Czy to mówimy o kosztach związanych z samym wkładem własnym do banku, czy też wszystkimi innymi kosztami związanymi z kosztami transakcyjnymi, czy też z kosztami okołokredytowymi. Pamiętaj również, że zawsze trzeba robić wycenę nieruchomości, bez względu na to, czy koniec końców kupisz tę nieruchomość, czy też jednak postanowisz zmienić ją na po prostu inną. Także tych wszystkich rzeczy jest naprawdę sporo. Najlepiej gdzieś sporządzić sobie listę, sprawdzić, czy o wszystkim pamiętasz i zacząć planować, ponieważ planowanie w tym całym przedsięwzięciu jest naprawdę najważniejsze. Gdy podchodzisz do zakupu nieruchomości, której posiłkujesz się kredytem, którym będziesz spłacać się przez najbliższe kilkadziesiąt lat, naprawdę warto się przyłożyć, ponieważ to, co zrobisz w tym momencie, odbije się na powodzeniu całej inwestycji. Także zdecydowanie warto planować. Pamiętaj również o tym, że oprócz wkładu własnego, który trzeba wnieść do banku, czy też tych wszystkich innych kosztów, jednym z najważniejszych kosztów, a w zasadzie najważniejszym wkładem, który wniesiesz w całe przedsięwzięcie, to twój wkład intelektualny i stabilność emocjonalna, ponieważ gdy wszystko jest zaplanowane, zdecydowanie łatwiej i prościej jakby przejdziesz przez cały proces, a mając gdzieś tam jakby poczucie, że panujesz nad całą sytuacją, będzie to dla ciebie zdecydowanie bardziej komfortowa sytuacja. Pamiętaj również o tym, że bank, który jest Twoim ulubionym bankiem, nie zawsze jest najlepszym możliwym bankiem w kontekście kredytu mieszkaniowego. Pamiętaj, aby wpływy dochodów zawsze były na rachunku, a zanim podpiszesz umowę przedwstępną, koniecznie sprawdź księgę wieczystą. Tyle w tej części kursu. Zapraszam do kolejnego modułu.